Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym porannym czytaniu Energii Dnia Codziennego. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc zapraszam Was do wysłuchania. Witam Agnieszkę, witam Ann, witam Anitę, witam Oliwię, witam wszystkich pozostałych. A kochani, dzisiejszy dzień, choć u mnie pod bardzo, bardzo ekspansywną i silną energią żywiołu wody, to jednak w okowach jeszcze pełni, a więc dobrobytu, szczęśliwości, pracy nad sobą, no i nad tym właśnie dostatkiem. Tego i Wam życzę. A Agnieszka, Marzena, Anita, wszystkich, wszystkich jeszcze raz witam. Dobrze, kochani, zobaczmy, cóż ten wtorkowy dzień, energię nam dzisiaj przyniosą. Zobaczmy, jakie podpowiedzi, możliwości pracy pokażą karty Tarota. Pamiętajcie, że jest to tylko podpowiedź, droga, być może ułatwienie w decyzjach. A ja dzisiaj z tej strony jakoś tak... Królowa Denarów. Kochani, Królowa Denarów to podpowiedź właśnie tego dobrobytu. Królowa Denarów to energia osoby, która docenia drobne rzeczy, która majętność posiada, zarówno tą finansową, ale też i emocjonalną. To energia osoby, która docenia, ale która też potrafi dzielić się tym swoim bogactwem. To dobra gospodyni, to osoba świadoma, ale też i umiejąca zarządzać swoim kapitałem, zarówno tym materialnym, ale też i duchowym. To piękno w najpiękniejszej, najczystszej formie, ale też i docenienie tak naprawdę tych drobnych, małych rzeczy, które składają się na to nasze wewnętrzne, duchowe, ale też i materialne bogactwo.
Podpowiedź, abyśmy właśnie czerpali radość z tego, co posiadamy, nad czym pracujemy. Czasami naprawdę w pocie czoła i z takim, bywa, że trudem. Niemniej jednak wdzięczność za to, jak postrzegamy, ile potrafimy pokonać przeszkód, ile jesteśmy w stanie wypracować, powinna w nas brzmieć. A dlaczego? Dlatego, że ta wdzięczność, pomimo tego, że trudności wszelakie mogą pojawić się po drodze, pomoże nam pokonać je właśnie. Pomoże nam docenić wartość tego jednego ziarenka pszenicy, tej jednej kropelki wody, bo jak będziemy sukcesywnie nad tym pracować, to nawet się nie spostrzeżemy, a zobaczymy pełną spiżarnię. I nie dlatego tylko, aby posiadać i mieć, ale po to, by naprawdę docenić tę wartość, docenić siłę naszych rąk, ich pracy, naszej świadomości. A w czasach wtedy, kiedy może być trochę trudniej, to też i siłę tej wdzięczności, ale też i możliwości podzielenia się. Bo pamiętajcie, że energie takie, które są dzielone z serduchem, z empatią, z wdzięcznością, w trójnasób do nas wracają. Takież to prawo magiczne jest, o czym na pewno wiemy, więc starajmy się każdego dnia, pomimo tego, że może się nie chce, może coś strzyka w kościach, a może tak jak dzisiaj woda świat zalewa. Cieszyć się, bo coś jest po coś. A ja nie muszę biegać po ogrodzie z wężem i podlewać wszystkich roślin. A borówki wręcz śmieją się dojrzewając w tym deszczu, więc zbiory planuję obfite. Więc myślę, że w pewnych sytuacjach, pomimo jakichś niedogodności, plusów wyglądać należy. Zobaczmy, cóż podpowiedzą karty minerałów, jakim możemy się wspierać i działać. Dunia, witam Cię serdecznie. A dzisiejszy minerał, ja powtarzam nie raz i nie dwa i nie osiem. Energię wią. Cytryn. Radość. Myślę, że <clears throat> ponieważ jesteśmy tuż po pełni, ale jeszcze pamiętajcie, że dzień przed i dzień po, a wczoraj była pełnia, nadal pracować możemy w okowach dobrobytu, szczęśliwości, pracy nad tym właśnie dobrobytem, dobrostanem, radością i wszystkim tym, co dla nas najlepsze. Maku, witam Cię serdecznie. To jak najbardziej cytryn pomocny w tych działaniach może być. A cytryn to radość. Cytryn, jeśli chodzi o właściwości litoterapii, to przede wszystkim polecany do działania w sprawie naszej wątroby, trzustki, układu nerwowego czy tarczycy. Bardzo, bardzo polecany w sytuacjach, kiedy cierpimy na jakąś niestrawność, na nieżyt żołądka. Osoby, które są po operacji żołądka, które mają jakąś infekcję stanu, znaczy infekcję układu pokarmowego, refluks, albo są po zabiegach, na przykład gastroskopii, gdzie trzeba dojść do siebie przez jakiś czas. Jak najbardziej cytryn może wspomóc czas rekonwalescencji, czas łagodzenia skutków podrażnienia chociażby jakiegoś zapalenia, czy żołądka, czy niestrawności. Tutaj popijanie po łyczku wody, w której odpoczywał cytryn, noszenie na splocie słonecznym najlepiej takiego cytrynu naprawdę działa łagodząco. Cytryn i na przykład zażywanie kąpieli w wodzie cytrynowej bardzo korzystnie wpływa na stan naszej skóry. Jeżeli zbyt długo leżeliście na słońcu, albo macie spierzchłą skórę, macie skórę czy cerę naczynkową, to przemywanie, masowanie skóry takim cytrynem również uelastycznia tę skórę, dodaje świeżości, dodaje witalności. Pomocny jest również osobom, które cierpią na jakieś atopowe zapalenia skóry, ale również na stany zapalne stawów. Tutaj również masowanie miejsc obolałych bardzo korzystne. Cytryn, tak jak już wspomniałem, bardzo dobry jest, jeśli chodzi o wszelkiego układu i wszelkiego rodzaju zapalenia tutaj w okowach naszego brzucha, czyli trzustka, jelita, wzmacnia jelita. Jeżeli ktoś ma syndrom leniwych jelit albo ma problemy z perystaltyką, to jak najbardziej polecam czystym sumieniem. Bardzo dobra, bardzo mocna, wysoka wibracja tego minerału po prostu pomaga nam w energetycznym, ale też i zdrowotnym podniesieniu się z tych różnych sytuacji dolegliwości. Wzmacnia układ immunologiczny, więc jeżeli przeziębiacie się albo właśnie przechodzicie przeziębienie, czy to jakąś tam infekcję gardła, czy jakąś dwudniową gorączkę, to wspomaganie się. Ja przypominam, że litoterapia jest alternatywą, jest dodatkiem, jest możliwością dodatkowego korzystania i ja nikogo tutaj nie namawiam, co by do lekarza nie poszedł. Ale wiecie, przysłowie mówi, tonący brzytwy się chwyta, a jeżeli podają mu tak, o tak wysokiej wartości, to polecam. <laughs> Violetta, dzień dobry. Kasiu, witam cię serdecznie.
Cytryn również jest minerałem, który oczyści naszą wątrobę, nasze nerki z toksyn, z złogów. I tutaj polecam popijanie sobie wody, w której odpoczywał właśnie cytryn. Dzień dobry, Lucynko. Ja często powtarzam, żeby odpoczywał jakiś minerał. Tak, pamiętajcie, że jeżeli używacie minerałów do litoterapii, muszą być oczyszczone, muszą, wiadomo, jeżeli macie kilka minerałów, to każdy z nich może służyć do czegoś innego. Zaprogramowany minerał na jakąś czynność, na jakieś działanie, jeżeli to nie jest działanie prowitalizujące nasz organizm, prozdrowotne, umówmy się w ten sposób, to działa on wtedy troszeczkę inaczej i takiego minerału do momentu, kiedy nie zdejmiemy z niego tego programu zaprogramowanego do działania, no nie używamy. Więc jeżeli używamy dany minerał do tego, tak jak ja mówię, żeby zwitalizować, doenergetyzować nasz organizm, musi mieć program właściwy, czyli ten jakby oryginalny jego wibracji. Więc jeżeli programujemy na przykład cytryn na bogactwo, to jeżeli mamy jedyny taki cytryn, a chcemy go użyć do litoterapii na wzmocnienie naszego organizmu, zdejmujemy z niego program bogactwa i pozwalamy energiom działać tym pierwotnym. Skrzetowa, witam Cię Aga, witam Cię An. Wow, ale mi miło, że aż Was tyle. Pomocny jest również w łagodzeniu wszelkich bóli. I tutaj polecam szczególnie kobietom, ponieważ łagodzi bóle menstruacyjne, ale też i bóle okołoporodowe. Wzmacnia układ limfatyczny, ale też i hormonalny. Czyli osoby o troszkę jakimś takim bardziej chwiejnym nastrojowości, jak najbardziej polecam cytryn. Cytryn właśnie pomocny osobom, które borykają się z depresją, ze smutkiem, po utracie kogoś bliskiego, po takim traumatycznym przeżyciu. Pomaga jakby ustabilizować emocje, ale też i pomaga nam zebrać w sobie siłę i odwagę. Tak jak już wspomniałem, cytryn polecanym jest jednym z minerałów do napędzania, do pracy energetycznej na poziomie i o wartości materialne również, czyli przyciągania dobrobytu wszelakiego. A polecany głównie osobom z podznaku bliźniaka, pann i lwów. Tak jak już również wspomniałem, Krótka medytacja, położenie go sobie na 15 minut na czakrze splotu słonecznego wzmocni, oczyści, doda witalności, doda radości, ale też i ochrony, kochani. Jak oczyszczamy cytryn? Cytryn odkładamy w sól, a później delikatnie przemywamy wodą, no i możemy odłożyć na przykład na geodę ametystową, na kryształy górskie, co by doenergetyzować go. A tyle. Dobrze. Kochani, co tam u Was, powiedzcie mi. Czy też tak u Was, że tak powiem, pada i zapędy na weneckie kanały macie? Bo u mnie ewidentnie do tego zmierza. Ale tak jak powiedziałem, woda transformuje, więc niech przetransformuje wszystko, co do przetransformowania, a, że tak powiem, no, należy. <laughs> Tak, bardzo pada. Dunia coś pisze, tak? Dużymi literami. Cóż tam Dunia pisze? Jakieś pytanie? Tak, Dunia, już doczytałem. Czy jest... Tak, Dunia. Ten minerał, ten kamień nazywa się skamieniałe drewno. I jest to drewno skamieniałe. I zasada jest taka, że jeżeli, to jest tak najbardziej polecane, do nowego domu, dla osób, które wprowadzają się do nowego domu, dla osób, które dokonały totalnego remontu, ale takiego od piwnic po sam dach, to również. Dlaczego? Jest takie przeświadczenie i też ta magiczne trochę działania. Najlepiej, gdyby kupić 4, nawet nieduże kawałki, bo tutaj można mówić o takich malutkich, ale też i naprawdę o dużych plastrach tego skamieniałego drewna. A można kupić 4 kawałki nieduże skamieniałego drewna, zakopać je w 4 rogach ogrodu, miejsca lub położyć na 4 rogach mieszkania, jeżeli to jest mieszkanie, z intencją ochrony, z intencją jakby uziemienia wszystkich negatywów, przetransformowania ich i szczęśliwości mieszkańców. Ale oczywiście można kupić tylko jeden, na przykład troszkę większy i z taką intencją podarować. Skamieniałe drewno jest przede wszystkim polecane właśnie jako minerał ochronny, stabilizujący, przyciągający dobrobyt, radość, bezpieczną przestrzeń tworzący w danym mieszkaniu czy domu. Takim minerałem również może być szafir, jest to wysoka wibracja i ochrona totalna. Też może być to oczywiście piękny kryształ górski, który jest Praktycznie dobre na wszystko. Lilijko, dzień dobry. Ale jeżeli troszeczkę uwagi, a ja zawsze powtarzam, że nasza uwaga, atencja, odrobina przyłożenia się do naszych działań, a tutaj wietrzę odrobinę magii, więc jak najbardziej to skamieniałe drewno będzie bardzo słusznym, pięknym podarunkiem. W ogóle cudowny pomysł. Fajnie jest mieć kogoś bliskiego, przyjaciela, przyjaciółkę, przyjaciela, osobę bliską, która w ten sposób również podchodzi do swoich bliskich. Cudowne. Bardzo fajny pomysł z tym kamieniem. Dobrze, kochani, zobaczmy. Bardzo proszę, Dunia. Witam jeszcze raz wszystkich, wszystkich. No i cudowności Wam życzę. Dobrze, kochani, zobaczmy. Oj, Skretowa, ja właśnie widziałem wczoraj, że piesek choruje. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś strasznie, strasznie trudna rzecz. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Brązowa świeca dla wzmocnienia dla pieska. No, tak myślę. Skrypt dla pieska, dla zwierząt w ogóle, to runa słońce, runa kobieta i runa oko. Jeżeli chciałabyś skorzystać, to takie runy zastosuj dla pieska. Runa słońce, wigoru, witalności, zdrowia i strażniczka mocy, witalności, ale też i piękna i zdrowia. Runa kobieta uzdrawia. No a oko wiadomo to bezpieczeństwo. Także jeżeli chcesz, to zastosuj. Dobrze, kochani. Zobaczmy, cóż podpowiedzą nam karty opiekuńcze na dzisiejszy dzień do przemyślenia. Pamiętajcie, że mamy jeszcze dzień, gdzie czynić pełniowo możemy. Niezależność. No, słuszna podpowiedź. Decyduj za siebie. Korzystaj z praw wyboru. Dokładnie tak. Starajmy się wybierać mądrze, roztropnie, zgodnie z daną energią na tu i teraz, ale sukcesywnie dążyć do właśnie naszej niezależności.
No nie fajnie, rzeczywiście, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze wszystko. Druga podpowiedź. Spokój. O, tego się trzymajmy. Zawsze go należy zachować, nawet jeśli walą się mury, bo wtedy mądrzej znajdziemy wyjście z sytuacji. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Dokładnie tak. Ale jeżeli właśnie wtedy, kiedy nie wiemy, nie znamy, nie dostrzegamy wszystkiego, a zachowujemy spokój, to i podpowiedzi, i doświadczenia nasze posłużą nam do tego, aby znaleźć jednak to rozwiązanie. Te rozwiązanie, przepraszam. Wskazówki. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie. Po mojemu siły wyższe są po to, by nam pomagać. Do nas należy afirmacja, byleby słuszna i z pełnym oddaniem. A Wszechświat na pewno usłyszy i pomoże nam. Dobrze, kochani, na koniec jak zawsze energia run. Zobaczmy, cóż, która dzisiaj do nas zagości i co nam przekaże. A runa dzisiejszego dnia to żniwa. W sumie mnie to nie dziwi. Runa żniwa to czas dobrobytu, czas celebracji, czas zadowolenia. Czas, w którym możemy świętować, czas, w którym możemy cieszyć się i doceniać to wszystko, co wypracowaliśmy. Dostrzec naszą wartość, dostrzec, że małymi krokami również do celu dojść można. I dostrzec każde ziarenko, nad którym pracowaliśmy i zobaczyć wartość, które w tej chwili nam ofiaruje. Być wdzięcznym, ale też i pamiętać o jutrze. Zawsze powtarzam przy runie żniwa, że dziś jest fundamentem jutra. Więc słoiczki wekujemy, suszymy zioła, no i staramy się radośnie przygotować do trudniejszych czasów, do czasów, kiedy słońca już tak dużo nie będzie, kiedy rośliny przestaną owocować, czyli jesień, czyli zima, ale dziś świętujmy. Dziś cieszmy się, doceńmy tę naszą pracę, doceńmy naszych bliskich, spojrzyjmy na nich może troszkę inaczej, spróbujmy cieszyć się drobiazgami. One budują wszystko, kochani.
Dzisiejszy dzień to energia królowej monet, to dobra gospodyni, to bogactwo, to piękno wewnętrzne i zewnętrzne, ale to również energia wdzięczności i dzielenia się. Cytryn dzisiaj niech nam doda radości, doda skrzydeł jak ten motyl na karcie. Pracujmy nad swoim pięknem, nad swoim bogactwem, jakie by ono nie było. Chrońmy się i brońmy. Bądźmy zadowoleni, nawet wtedy, kiedy trudno, bo wdzięczne i zadowolone serce i dobra myśl, nawet chociaż jedna w naszej głowie, może pomóc nam pokonać wszelkie przeciwności. Podpowiedzi na dzisiaj to niezależność, spokój i wskazówki, czyli trochę popracować by należało, ale ze spokojem i czytaniem wszelakich znaków, które mogą nas ukierunkować. No a runa żniwa niech dopełni pełni całości tego dzisiejszego czytania i tych wszystkich energii, pomoże nam docenić, celebrować, no i spiżarnie nasze, i te duchowe, i te fizyczne zapełnić. Pięknego dnia Wam życzę. Pysznych kawek, śniadanek, herbat, tudzież innych ziółek, radości w serduchu, uśmiechu na twarzy, a samych pozytywnych myśli, nawet kiedy trochę trudniej. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cudnego dnia. Pięknie dziękuję za wspólny poranek. Pamiętajcie o łapeczkach. Dziękuję od razu. No i cóż, szczęśliwi bądźcie, twórzcie, działajcie wedle Waszej woli. Dziękuję pięknie i do zobaczenia, kochani.